Cześć dziewczyny, witajcie w nowym odcinku serii DIY. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś fajnym, z czymś kąpielowym, co możecie wykorzystać. To jest bardzo drogie w sklepach, naprawdę, szczególnie w Douglasie takie kapsułki musujące kosztują fortunę, bo jedna kapsułka potrafi kosztować 9 zł. A Wy dzisiaj możecie sobie zrobić sami za darmo z składników, które znacie, które najbardziej lubicie, więc co, zapraszam do oglądania dalej. Do naszej musującej kuli, a raczej serduszka, bo dzisiaj będę używać formy serduszkowej, ale to zaraz zobaczycie. Będziemy potrzebować przede wszystkim sodę oczyszczoną. Wystarczy nam jedno opakowanie sody oczyszczonej do jednej foremki. Jeśli macie dwie foremki, to wiadomo, dwie sody, jeśli trzy foremki, to trzy sody. Dwa kwaski cytrynowe. Ja używam dlatego dwa kwaski cytrynowe, ponieważ będę miała jakby dwie masy do dodania, także no dla bezpieczeństwa wzięłam sobie dwa, żeby wszystko mi starczyło. Będziecie potrzebować oliwę z oliwek, może być olej rzepakowy, może być olej kokosowy i wszystko to, co ma strukturę oleistą, bo ten olej nam będzie, jakby połączy nam te dwa składniki suche, czyli sodę i kwasek cytrynowy. I słuchajcie, ja dzisiaj będę robić kawową kulę do kąpieli, bo jak wiecie, kawa jest fajnym składnikiem antycelulitowym, wygładzającym i odżywczym i ona właśnie pozytywnie wpłynie na naszą skórę i od razu ta kawa, która rozpuści nam się po wannie, będzie nam odżywiać skórę. Także w ogóle ja lubię zapach kawy. Także jeszcze będziemy potrzebować kawę i to najlepiej jakby to była kawa z fusami. Musi to być kawa z fusami, nie możecie użyć kawy rozpuszczalnej. Albo możecie użyć samych fusów po kawie, już takich wyparzonych. To już jest dowolność, ja dzisiaj używam zwykłej kawy. No i ja mam szklaną foremkę, ta foremka jest z Tigera, ale możecie użyć również silikonowej formy. I słuchajcie, ważne jest to, żeby nie używać tych papierowych forem do babeczek, ponieważ one Wam się jakby rozpłaszczą pod wpływem oleju. Także używamy stałe formy albo szklane, albo silikonowe. Ja tą kupiłam w Tigerze za 8 zł i ona jest fajna i słuchajcie, ja będę miała taki wzór serduszka, bardzo fajny, bardzo lubię takie formy. No i zaczynamy, wykonanie jest banalnie proste. Do dwóch miseczek oddzielam sobie dwie masy. Pierwsza masa to będzie masa biała, czyli taka podstawowa. No i wsypuję sobie sodę oczyszczoną oraz dwa kwaski cytrynowe. I do drugiej formy jakby wsypuję sobie pół sody i połowę, jakby dwie łyżki stołowe kwasku cytrynowego. Takie proporcje, słuchajcie, na oko. Także Wy też róbcie na oko. W tej drugiej masie o połowę mniej składników niż w tej pierwszej. No i co? Mieszamy sobie suche składniki. Jeśli już wymieszałyśmy suche składniki, dodajemy sobie dwie łyżki oleju do pierwszej masy białej, a do drugiej masy, tej mniejszej z połową składników, jedną łyżkę stołową oliwy. I mieszamy sobie składniki z obu miseczek i słuchajcie, struktura obu mas ma być taka jak mokry piasek na plaży. Ona nie ma być za mokra i nie ma być za sucha. Mam nadzieję, że pomoże Wam teraz to, co ja mam w miseczce. Widzicie, struktura jest lekko klejąca, ale nie za klejąca, nie za mokra. Jeśli macie masę za suchą, to wiadomo, dodajcie więcej oleju, a jeśli masa jest zbyt mokra, dodajcie trochę sody i kwasku cytrynowego. Także co, jak już mamy te dwie masy, to na razie tą większą masę, do której dawałyśmy więcej składników, odkładamy na bok, a do tej, co mamy mniej składników, wsypujemy sobie, słuchajcie, jedną dużą łyżkę stołową kawy albo tych waszych fusów z kawy. No i mieszamy sobie wszystko dokładnie, mieszamy. No i co? Mamy właściwie masy gotowe. To teraz bierzemy sobie naszą foremkę i słuchajcie, ja będę jakby układać te masy warstwowo. Na sam dół daję sobie białą masę i ważne jest to, żeby to dobrze, dobrze uklepywać. Zobaczcie, ja sobie na początku pomagałam łyżką, ale łyżka mi słabo, słuchajcie, to ugniatała, więc sobie pomagałam palcami. Wszystko dokładnie dociskajcie. Ważne jest to, żeby ta maseczka była taka ścisła, żeby między nimi nie było, między tą masą nie było pęcherzyków powietrza, ani takich, no po prostu powietrza, żeby ona nam później ładnie z tej formy wyszła, jak już nam wyschnie. No i co? I teraz dodajemy sobie jeden paseczek, jedną warstwę mojej kawowej masy, tak samo ugniatamy i tak na przemian, słuchajcie, wyszły mi chyba 3 warstwy kawowej masy i 3 albo 4 warstwy tej białej masy. Na sam wierzch dałam sobie tą białą masę, no i tak samo uklepałam i słuchajcie, jak już mamy naszą masę rozłożoną po foremce, to dajemy sobie ją na około 4, słuchajcie, godzin. To jest 4 godziny schnięcia tej całej masy. Ona musi wyschnąć, ona musi nam się połączyć. Ja ją dałam do lodówki. Najlepiej, żeby ona stała w suchym i zimnym miejscu, zacienionym. Także dajcie sobie ją na 4 godziny, tak żeby nam wyschła. Po upływie tego czasu moje serduszko musujące do kąpieli jest gotowe. Po czym to poznać, słuchajcie? Po tym, że masa jest na wierzchu twarda. I teraz <laughs> największa właściwie trudność wydobycia tej naszej kuli, tego naszego musującego serduszka. Ja sobie delikatnie podważyłam i pukałam po tej foremce, żeby ona nam ładnie wyszła. Jeśli musujące serduszko Wam nie wychodzi, to musicie jeszcze dać po prostu je do wyschnięcia, żeby ono sobie trochę wystało. Także co? Teraz zobaczcie, jak fajnie nam w wannie musuje. Jest genialne, słuchajcie, i po wannie jakby się rozpływają te drobinki kawy, które są cudowne, które pięknie pachną i możemy sobie je wetrzeć w ciało i nasze ciało pięknie pachnie kawą. Nie musi to być kawa, możecie to zrobić z czym innym, słuchajcie, z jakąś masą truskawkową, obojętnie jakąś masą inną zapachową, cytrynową, także róbcie na co macie ochotę, jak chcecie. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. Dajcie mi kciuka do góry, jeśli tak było. Jeśli lubicie takie filmy DIY, to piszcie na dole w komentarzach, jakie byście chciały filmy, kolejny Wasz pomysł, co mam zrobić, to chętnie to zrobię. To co, żegnam się z Wami, buziaki, do następnych filmików DIY i nie tylko, pa pa.